Dzień dobry, witam bardzo, bardzo serdecznie, Agnieszko. Odpowiadam na swoje pytanie. Dlaczego aplikacja Qorvo nie działa? Czy winny jest skrypt linkera, makefile czy kompilator albo compilator? Jeżeli cokolwiek źle czytam, bardzo przepraszam, ale sens jest taki sam. Zatem, dlaczego aplikacja Qorvo nie działa? Co jest winne? Czy skrypt linkera, czy makefile, czy kompilator? Co jest winne temu, że aplikacja Qorvo nie działa? Co jest winne? Czy skrypt linkera? Czy skrypt linkera? Czy makefile? Czy kompilator? No, tak naprawdę wszystko wygląda <laughs> niezbyt dobrze, ale kompilator. Kompilator tutaj wygląda w ten sposób, że po prostu albo jakiś jakby stan zapalny, tak? Czyli jakiś albo... Nie wiem, jak to się mówi poprawnie, zapomniałam, mam na końcu języka. W każdym razie, no jakieś spięcie, jakieś napięcie, spięcie, jakieś takie coś, co nie powinno się wydarzyć, tak? Jakieś takie związane z energią, z prądem, z, nie wiem, z tego typu kwestiami, tak? Czy z jakimiś inteligentnymi takimi złączeniami, no, czy w ogóle ze złączeniami jakimiś, tak? Z synapsami, no, z synapsami żartuję oczywiście, ale no naprawdę coś jest z czymś źle złączone, czy coś się tam pali, pali, nie pali, tak? Jakiś stan zapalny w cudzysłowie jest. Tak to wygląda. Jeżeli chodzi o skrypt linkera, no to karta sprawiedliwości, tak? Legalizację, sprawiedliwość, podsumowanie, Karma, to jakby wszystko jest okej, dobre warunki, umowy, kontrakty, wyzwolenie, to jest na tak karta katarzis, tak, wyzwalam się, uwalniam ze wszystkiego, wyzwolenie jest, nie ma. Co jest na nie? Karta wisielca, należy zmienić perspektywę, tak, nie patrzeć na tę opcję jako na winną. No i karta rada, no bardzo dobra, karta sprawiedliwości. Karta sprawiedliwości, no legalizacja, umowy, dobre kontrakty, warunki super. Jeżeli chodzi o makefile, co jest na tak dwójka mieczy, no to już są jakieś, pojawiają się wątpliwości. Co jest na nie paź kielichów, no tutaj jakieś kompleksy też mogą wychodzić na jaw i czyjeś kompleksy i ktoś może uważać na przykład, że coś schrzanił, krótko mówiąc, tak, a to wcale nie jest jego wina. No ale karta rada, paź mieczy. No paź mieczy mówi o inwigilacjach, o przeszukiwaniach, o plotkach, o donosach, o podszeptach, o różnego rodzaju takich doszukiwaniu informacji, wyszukiwaniu, przeszukiwaniu, o takim, no to jest taka generalnie energia, no takich plotek, donosów, tak? Ale ona jeszcze nie, no może być, powiedzmy, odpowiedzialna w jakimś stopniu, tak? Bo to nie pomaga. Bo to nie pomaga, jeżeli chodzi o aplikację Qorvo. To nie pomaga, zdecydowanie, tak? Jakieś takie plotki, donosy i przeszukiwanie i tak dalej. To nie pomaga, ale kompilator, co jest na ta karta gwiazdy? No karta gwiazdy, no spełnione marzenia, gwiazdka z nieba, tak? No ale pytamy, no to mamy odpowiedź bardzo dobrą, tak? Co jest na nie karta umiarkowania? Tak jak jest teraz, to jest negatyw, tak być nie może, tak? Coś jest nie tak, coś nie jest harmonijne. Coś musi się zmienić. Tutaj nie ma harmonii, tu nie ma stabilizacji. No i karta rada As buław. No As buław, zmiany o 180 stopni, stan zapalny, spięcia, napięcia, jakieś złącza nieprawidłowe, nie wiem, podłączenie czegoś, no coś tutaj takiego, czyli jeżeli chodzi o to, dlaczego aplikacja Qorvo nie działa, to chodzi o kompilator i należy sprawdzić, zweryfikować kompilator. Kompilator, naprawdę kompilator. Dziękuję bardzo, bardzo serdecznie. Trzymam kciuki za kompilator, za Agnieszkę, za wszystkich, za to, żeby się wszystko udało naprawić jak najlepiej. Do zobaczenia, do usłyszenia, papa. I powodzenia!